Jabłuszkowy świat.
Witam Was bardzo serdecznie na łamach Jabłuszkowego Świata. Dzisiaj chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć, jak wygodnie korzystać z YouTube'a, ale nie będzie to takie pokazywanie YouTube'a od deski do deski. Chciałabym Wam przede wszystkim dzisiaj pokazać, jak w prosty sposób dostać się do niektórych ustawień filmiku, kiedy oglądamy naszego ulubionego YouTubera. Chodzi na przykład o przycisk, który umożliwia nam polubienie danego filmu lub też dostania się do panelu z komentarzami, jak również dodania komentarza do filmu. Również chciałabym Wam pokazać, jeżeli do danego filmiku są dodane znaczniki czasu, możemy udostępnić taki film od konkretnego, wybranego fragmentu, ale dokładnie tak, jak są umieszczone znaczniki czasu. I teraz chciałabym Wam to pokazać, bo wydaje mi się to bardzo przydatne, a wielu z nas ma z tym problemy. W tym celu otworzę sobie oczywiście YouTube'a.
Nagranie z ekranu. Narzędzie. Zaznaczone. Doc. Folder narzędzia. Folder multimedia. 6 aplikacji. YouTube. 524 nowe rzeczy. YouTube. Subskrypcja. Karta. 5 z 5. Subskrypcja. Karta. 4 z 5. Cest. Dziś. Przycisk.
I powiedzmy, że teraz wybiorę sobie mój kanał
Zaznaczone. Wszystkie. Jabłuszkowy świat. Przycisk. Jabłuszkowy świat. Przycisk. O tagowaniu wielu plików za jednym razem. Odwiedź kanał. Przycisk.
i wybiorę sobie od razu taki filmik, w którym zamieściłam znaczniki czasu, ponieważ też to robię, gdy są dłuższe filmiki, gdy są krótsze, tego nie robię.
Otagowanie. Przejdź na menu czynności. Jabłuszkowy świat. Witajcie machająca dłoń. 2. Komentarz. Dodaj komentarz. Jabłuszko. 3. Problemy ze. Przejdź na kanał. Menu czynności. Natywna aplikacja przypomnienia w systemie macOS notatka emoji. 51 minut. Przejdź na kanał. Jabłuszkowy świat 35 wyświetleń 1 miesiąc temu. Otwórz film. Przycisk.
O, na przykładzie tego filmu, bo tutaj na pewno dodawałam znaczniki czasu. I teraz otwieram go.
Natywna aplikacja przypomnienia w systemie macOS notatka. Odtwarzacz wideo. Przycisk. Zwiń film. Przycisk.
I teraz tak, zatrzymałam sobie filmik poprzez magiczne stuknięcie, czyli gestu dwukrotnego stuknięcia dwoma palcami w ekran. I teraz problem zaczyna się, gdy chcemy dostać się do panelu z komentarzami lub też do przycisku, który umożliwia polubienie nam danego konkretnego filmiku. No więc trzeba na pokrętle przemieścić się do pozycji kontenery.
Wyrazy. Kontenery.
Teraz przesuwam się palcem w dół.
Natywna aplikacja przypomnienia w systemie macOS notatka emoji. 35 wyświetleń 1 miesiąc temu więcej.
I tu dostajemy się do czegoś takiego. Znowu przesuwam się palcem w dół.
Podoba mi się.
O, podoba mi się,
Przycisk. Ten film mi się nie podoba. Przycisk.
nie podoba mi się.
Udostępnij. Przycisk.
I przycisk do udostępniania filmu. Także jest to bardzo dobra metoda, niezawodna, zawsze działa, która umożliwi proste dostanie się tutaj do tego panelu. No więc teraz chciałabym się dostać do komentarzy. No to przestawiam się tutaj teraz na nagłówki.
Nagłówki.
I przesuwam się w dół.
Komentarze. Nagłówek.
Od razu jestem na komentarzach. Klikam sobie tutaj
Komentarze. Nagłówek.
i przesuwam się w prawo
Zamknij. Przycisk. Najpopularniejsze. Zaznaczone. Najnowsze. Pamiętaj, by w komentarzu. Nie ma jeszcze komentarzy. Dodaj komentarz. Nagłówek.
i dodaj komentarz.
Komentarze. Nagłówek. Dodaj komentarz. Nagłówek.
Też można po nagłówkach się tutaj przemieścić, więc jeżeli bym była na komentarzach, to teraz jak przesunę się palcem w dół, będąc na pokrętle na nagłówkach, no to teraz przesunę się od razu dodaj komentarz.
Komentarze. Nagłówek. Dodaj komentarz. Nagłówek.
Gdy kliknę, to będę mogła komentarz dodać. Ja jednak tego już nie będę pokazywać. Teraz wyjdziemy sobie z tych komentarzy.
Odtwarzacz wideo. Przycisk. Zwiń film. Auto odtwarzania wyłączone. Test. Przycisk. Napisy. Więcej. Poprzedni film. Przewiń do odtwórz. Przewiń. Następny film. Czas. Pełny ekran. Miejsce w filmie. Intro. Rozwiń komentarz. Zamknij. Najpopularniejsze. Zamknij. Przycisk. Odtwarzacz wideo. Przycisk. Nagłówek. Odtwarzacz wideo. Zwiń film. Auto test. Przycisk.
I tak jak wspominałam, jeżeli twórca udostępnia nam znaczniki czasu, rozdziały tak zwane na YouTubie, to możemy się przemieszczać po tych konkretnych rozdziałach w bardzo szybki, prosty sposób. Jeżeli przesunę się,
Napisy niedostępne. Więcej działań. Poprzedni film. Przewiń do tyłu 10. Odtwórz. Przewiń do przodu 10 sekund. Następny film. Przycisk.
Przesuwam się cały czas w prawo
Czas, który upłynął. Pełny ekran. Miejsce w filmie. 5. Intro. Przycisk.
i tutaj właśnie po tym czasie, jak czyta czas i jest ten suwaczek,
Miejsce w filmie. 5 sekund 51 minut. Regulacja.
regulacja, no to przesuwam się jeszcze raz w prawo
Intro. Przycisk.
i czyta intro. I teraz, gdy kliknę tutaj w tą,
Rozdziały. Nagłówek.
pojawiają się rozdziały.
Zamknij. Przycisk.
Przesuwam się w prawo.
Intro. 0 sekund. Udostępnij. Przycisk. Powtarzanie rozdziałów jest wyłączone. Wstęp. 10 sekund. Wygląd aplikacji przypomnienia. 1 minuta i 51 sekund. Jak wygląda gotowa lista z przypomnieniami wraz z jej ustawieniami? 4 minuty i 32 sekundy.
Gdy w to kliknę, no to od razu przesunę się do tego konkretnego rozdziału i pokażę to teraz.
Jak wygląda gotowa lista z przypomnieniami wraz z jej ustawieniami? Jak wygląda gotowa lista z przypomnieniami wraz z jej ustawieniami? 4 minuty i 32 sekundy.
Spróbuję poprzez magiczne stuknięcie, to nie zawsze działa, ale zobaczymy.
Pokażę teraz, jak wygląda lista.
Lista zakupów, 0 przypomnień.
Taka już gotowa.
Lista zakupów, 0 przypomnień, lista.
Jak widzicie, działa.
Udostępnij, przycisk, powtarzanie rozdziałów jest wyłączone. Ustawienia aplikacji przypomnień. Tworzenie nowej listy z przypomnieniami. Tworzenie nowego przypomnienia na wybranej liście z przypomnieniami, 16 minut i 30 sekund.
Na przykład, gdybym chciała tutaj, no to klikam znowu.
Tworzenie nowego przypomnienia na wybranej liście z...
Odtwarzam. I żeby dodać do niej przypomnienie, no to muszę zmienić domyślną listę przypomnień, czyli command przecinek, aby wejść do ustawień.
Udostępnij, powtarzanie rozdziałów jest wyłączone. Dodaj, widget. Podsumowanie ukośnik. Podsumowanie ukośnik. Widgety z przypomnieniami. Podsumowanie ukośnik zakończenie, 49 minut. Widgety z przypomnieniami. Zmiana wyświetlanych treści przez widget, 40 minut i 44 sekundy.
I na przykład chciałabym komuś udostępnić właśnie ten konkretny rozdział. No to gdy na nim jestem ustawiona, przesuwam się w prawo. I niczego VoiceOver nam nie anonsuje tutaj. No więc ten taki pusty dźwięk,
Widgety z
o,
Podsumowanie ukośnik.
to klikam sobie dwukrotnie palcem.
Widgety z przypomnieniami. Zmiana wyświetlanych treści przez widget, 40 minut i 44 sekundy. Udostępnij, przycisk.
I
Powtarzanie rozdziałów jest wyłączone. Udostępnij, przycisk.
pojawił się przycisk udostępnij. Ja teraz sobie w niego kliknę.
It's handle collapse dark, przycisk. Udostępnij. Rozpocznij od 40, 44 punktor widgety z przypomnieniami. Zmiana wyświetlanych treści przez widget.
Jak słyszycie, no to już tutaj jest wybrany czas. I teraz ja przesunę się w prawo.
Wiadomości, przycisk. WhatsApp, przycisk. Wiadomości, przycisk.
Wyślę sobie taką wiadomość, żeby wam pokazać, że ta metoda działa. Klikam tu
Pole tekstowe, edycja, punkt wstawiania na początku.
i teraz sobie wpiszę siebie.
Spacja. Spacja. A. N, I, E, S, Z, K, A.
I teraz
Agnieszka. Wyniki, Agnieszka. Do, pole tekstowe, edycja, return.
klikam return.
Return.
I teraz
Wyrazy. Wiadomości. Agnieszka. Nie przejść. Pasek przewijania pionowego. Wiadomość. Pole tekstowe. Edycja. HTTPS. Ukośnik ukośnik YouTube ukośnik. Wyślij. Przycisk.
wysyłam.
Wysłano wiadomość.
I teraz przejdę sobie do aplikacji wiadomości.
Dok. Wiadomości. 1 nieprzeczytana wiadomość. Wiadomość ode. Rozmowy. Agnieszka. Nieprzeczytane. Witryna. Twoja wiadomość iMessage. Wideo. Twoja wiadomość iMessage. Odtwarzaj. Natywna aplikacja przypomnienia w YouTube. Dostępne czynności. Wiadomości. Przeczytana 10. Nie przeszkadzać. Pasek przewijania. Aplikacje. Przycisk. Wiadomość. Przeczytana 10. Twoja wiadomość iMessage. Wideo. Natywna aplikacja przypomnienia w systemie macOS notatka emoji. YouTube. 1 obrazek. 1 wideo. 10. 32. Przycisk. YouTube. Dostępne czynności.
Zobaczymy, czy nam się odtworzy.
YouTube.
Sobie to przypomnienie jako wykonane.
YouTube.
Ale jak wyglądają widgety?
Odtwarzacz wideo. Przycisk. Nagłówek.
Ja sobie wyjdę teraz z aplikacji przypomnienia już.
Finder, biurko, ciasto drożdżowe z rabarbarem i
I teraz dodałam już sobie w tym celu wcześniej przypomnienia do biurka jako widget. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć, jak dodawać widgety, no to zachęcam do obejrzenia mojego podcastu na ten temat właśnie. Poruszałam ten temat w podcaście, więc tam, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, to zachęcam do wysłuchania. Jak słyszycie, wszystko działa prawidłowo. Mam nadzieję, że ten podcast Wam się przyda. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę miłego korzystania z tej aplikacji, choć nie zawsze bywa to proste i przyjemne. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Do następnego!